Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z testowania napojów. Napojem recenzowanym dzisiaj będzie Oshee o smaku grapefruita, czyli no tutaj jak tu widzicie napój czerwona pomarańcza, to chyba tak się mówi na grapefruita. Także uwaga, lecimy. Najpierw trzeba zdjąć to zabezpieczenie. Zdjęte, także lecimy. Bardzo pyszne Oshee. Czuć smak grapefruita. Naprawdę czuć owoca. Nie za słodkie. Bardzo dobre. Dobrze odwzorowany smak owocu. Ja tutaj mogę wystawić notę siódemkę. Siódemkę, ponieważ napój jest naprawdę pyszny. Mi smakuje. Ten napój myślałem, że ten napój będzie gorszy, ale jest naprawdę pyszny. Grapefruit może być. Także jeżeli lubicie oglądać moje filmy, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym. Zapraszam was także na poprzednim filmie, do następnego, na razie, cześć, hej hej, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, także siema.